Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym będziemy opowiadać i będziemy mierzyć buty ze sklepu bonprix. Był to jeden z tematów, jest to jeden z filmików, na który mam wrażenie, że dużo osób czekało. Wiele z Was pisało do mnie, wysłało wiadomości, spróbuj buty z Bonprixa, zobacz, jakie tam mają. Teraz naprawdę fajna jakość, więc stwierdziłam, że no dobra, zamówię, zobaczymy, przymierzymy. Mam takie dosyć sceptyczne podejście do tego, bo jakiś czas temu robiłam zamówienie z Bonprixa, no i okazało się, że szału nie było. Trzeba było większość z tych butów odesłać, a jedyne buty, jakie mam z Bonprixa, które mi się dobrze sprawdzają, to są białe trampeczki, które katuję już kolejny rok z rzędu, chociaż aktualnie to już się nie nadają do wychodzenia do ludzi, więc śmigam w nich gdzieś tutaj koło domu. Więc zapraszam dzisiaj na taki filmik. Druga sprawa jest też taka, że zerknęłam na to zamówienie, mam je tutaj w pudle i stwierdzam, że jak moja wielka stopa wejdzie w którejś z tych butów, to będzie święto. Musicie wiedzieć, że ja mam szeroką stopę, szeroką, wysoką w podbiciu, jest dosyć taka pulchna zaraz nad palcami, ona zawsze taka była, czy była w większym rozmiarze, czy w mniejszym rozmiarze, zawsze po prostu to podbicie miałam dosyć wysokie. Plus do tego mam dosyć szeroką kostkę i dodatkowo ta kostka mi puchnie latem, więc już w ogóle. Wymiary do mojej stopy podam Wam na dole, aktualnie zmierzone z lipca, także spokojnie, nie są to wymiary sprzed roku, także wszystkie wymiary znajdziecie na dole, żebyście mogły porównać do swoich, bo być może też będziecie zainteresowane kupnem któregoś z tych modeli, które Wam tutaj pokazuję, więc żebyście wiedziały po prostu, czy on będzie dobry, czy niedobry na Was, także wymiary zostawię Wam na dole, podobnie jak linki do tych wszystkich właśnie butków zostawię Wam również na dole wraz z rozmiarami, ale przy okazji rozmiary też będę tutaj podawała. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich filmików z butami w roli głównej u mnie na kanale. To jest dla mnie bardzo ważne, także czekam na Wasze opinie, czekam na Wasze łapki w górę, jeśli chcecie buty na tym kanale. A dzisiaj mamy sponsora tego odcinka. Jak możecie zobaczyć z tyłu, za mną stoją tuby z musli. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka, firma Mixit. Na pewno ją znacie. To jest to firma, która ma w swojej ofercie mieszanki musli, ale nie tylko. Mają też suszone owoce, orzechy, różnego rodzaju smarowidła. Oprócz mieszanek to są jeszcze koktajle. No po prostu wszystko, co może Wam pomóc w przygotowaniu smacznego, zdrowego i pożywnego śniadania. W związku z tym, że nadeszły do nas upały, ja staram się nie rozstawać z wodą. Mam problem z piciem wody, duży problem z piciem wody, także łapię się wszystkiego.
co może mi to picie wody jakoś uatrakcyjnić, jakoś tak nie lubię samego smaku i niesmaku wody, lubię, jak ta woda jest czymś zabarwiona, ale nie chciałabym pić nic, co dodatkowo mi tą wodę dosłodzi, więc takie owoce, jak tutaj możecie zobaczyć. Ja je zaraz Wam tutaj pokażę i mojego drineczka, którego mam tutaj przy sobie przygotowany, mam dzisiaj do nagrywania. O, możecie zobaczyć. Oszronione szkiełko. W środku mamy właśnie te owoce i jest tutaj truskawka i morela, brzoskwinia. Jest to taki bardzo brzoskwiniowy smak. Odłożę tutaj delikatnie. I chodzi właśnie o te owoce. Proszę bardzo, to jest mój ulubiony smak. Jest to śliwka z morelą, a druga to jest truskawka, czyli właśnie to, co dzisiaj mam włożone w tym drinku. Ja Wam to otworzę oczywiście i pokażę, jak to wygląda. Są to liofilizowane owoce, czyli suszone na zimno. Możecie zobaczyć, jak one wyglądają. Wyglądają jak prawdziwe owoce i smakują tak samo, bardziej chrupko. Bardziej chrupko i może trochę bardziej kwaśno, ale nie ma to dla mnie absolutnie żadnego problemu. Także właśnie to są te owoce, które wrzucam do tej wody i one tak fajnie pęcznieją w tej wodzie, no i tak jakby stają się z powrotem, wracają do tej formy świeżego owoca. Dodatkowo one oddają bardzo dużo tego smaku do wody, także woda nie jest słodka, a jak możecie zobaczyć, ona tutaj troszeczkę zmieniła kolor, bo te owoce tutaj rzeczywiście oddały swój smak. Te owocki, które mam tutaj, nadają się nie tylko do wody, można je dosypać właśnie do musli, do owsianki, możecie nimi posypać lody albo właśnie do jogurtu dodać. Także sprawdzą się naprawdę w każdej sytuacji. No i to, że są liofilizowane, to znaczy, że te wszystkie ich składniki odżywcze, witaminy, minerały nie pouciekały, zostały tak jakby zamrożone i zasuszone w środku, także nie ucieka nam to dobro z tych owoców, tylko rzeczywiście jest w takiej formie do skonsumowania. Także taki jest mój sposób na nadchodzące upały. Zerknijcie sobie do nich na te owocki, zerknijcie sobie na te musli. Link do ich sklepu zostawię Wam na dole. Bardzo dziękuję za możliwość przetestowania tych produktów, bo już widziałam u wielu influencerek, u wielu youtuberek, które właśnie zachwycają się tymi produktami. Ja, można powiedzieć, jestem takim trochę niedowiarkiem, więc chciałam sprawdzić na własnej skórze. Tak wiecie, podchodziłam z takim trochę sceptycyzmem, czy to aby na pewno będzie takie wspaniałe. No i te owoce po prostu skradły moje serce, podobnie jak musli, bo w tych większych tubach możecie zobaczyć musli, ale to opowiem Wam kiedy indziej. Też jeśli chcecie więcej na ten temat, to zapraszam na mojego Instagrama i zapraszam na profile właśnie Mixitu.
Zaczynamy od klapeczek. Od słomianych klapeczek, słomiano, jakichś takich płóciennych klapeczek w rozmiarze 38. Zobaczcie tylko, jak one pięknie się prezentują. No ja oszalałam. Po prostu oszalałam. Zobaczcie, one są na takiej jakby platformie, są na takim jakby podwyższeniu. Tutaj mamy warstwę, może ja wezmę jednego i będę wam pokazywała jak zawsze. Tutaj mamy taką jakby warstwę skorka, plus dodatkowo tutaj taka gumiasta podeszwa, która sprawi, że ten klapek nam się tutaj nie będzie, że ten sznurek nam się tutaj nie będzie ścierał. No tutaj jest super mięciutka i super fajna w dotyku, tak jakby wydaje mi się, że to jest skóra, ale nie powiem wam na 100%, ta wkładka jest tutaj tak wyprofilowana i naprawdę milutka. I tutaj ta góra, jak możecie zobaczyć, jest jakby z takiego płótna, jest jakby taka tkana, taka no właśnie super boho i twierdzę, że te klapki będą się super prezentowały do jakiejś boho stylizacji, do sukienki, do czegoś takiego bardziej luźniejszego. No wydaje mi się, że super wyglądają. Plus dodatkowo ta gruba podeszwa, która sprawi, że będziecie nieco wyższa, doda wam centymetrów, nie będziecie szurać po kamieniach, nie będziecie odczuwały każdej zmiany podłoża, co nie jest zbyt fajne dla naszej stopy, też umówmy się, więc no od razu zwróćcie moją uwagę. No ale co z tego, no moja stópka tutaj nie wejdzie, po prostu nie, jest tu bardzo, bardzo mało miejsca. I powiem wam więcej, stopa mojej mamy też tutaj nie weszła, tak jak wspominałam, mamy tutaj rozmiar 38, moja mama ma stopę 36 i do tego bardzo drobną, bardzo szczupłą i nie weszła tutaj. Jest tutaj no dramatycznie, dramatycznie mało miejsca, jak możecie zobaczyć. Także no nie wiem. Wydaje mi się, że rozmiarowo jest dobrze dobrana, ale ktoś musi mieć naprawdę chudziutką i naprawdę płaską tą stopę i bardzo żałuję, no bo super mi się podobają te klapeczki. Jest to zupełnie coś innego, co do tej pory miałam. Ja jestem raczej fanką klapek takich japonek, takich sportowych, takich gumowych, ale jak zobaczyłam te, no są eleganckie i właśnie w jakiejś eleganckiej stylizacji nie miałabym problemu, żeby je założyć. No niestety. Kolejne buty to niebieskie baleriny. Prezentują się tak jak możecie zobaczyć. Wykonane są z takiego materiału a la jeans, właśnie z takiego płótna. No środek mają przepiękny środek, zwraca uwagę. Możecie zobaczyć kremowo-granatowy. Tutaj dodatkowo, wezmę sobie standardowo jednego. Tutaj dodatkowo mają takie właśnie przeszycia, takie jakby marszczenia, które dodatkowo właśnie sprawiają, że ten bucik pięknie wygląda. Tutaj mam rozmiar 39. No i minusem zdecydowanie jest podeszwa, możecie zobaczyć, super cienka i będziecie nią szorować po ziemi. Ja mam ten problem w balerinach, że jak podeszwa jest za cienka, to po prostu tutaj mi się wszystko rozklapia i tymi bokami już tutaj szoruję po ziemi, już tutaj widzę, że te boki wystają. Nie wiem, kto robi mniejszą podeszwę niż cały but, ale może tutaj ta podeszwa zdecydowanie wystaje i znaczy jest mniejsza i tutaj już wystaje na zewnątrz i tym na pewno będziecie szorować po ziemi i to wam długo nie wytrzyma. Dlaczego tak jest? Tutaj ta wyściółka jakby jest... Ja tutaj to próbuję ściągnąć i to tak rzeczywiście jest. To wystaje na zewnątrz i będziecie szorować tym materiałem po ziemi, to się zaraz wszystko wytrze i zrobią się dziury. Także wielka szkoda, nie zauważyłam tego wcześniej. I one są na mnie dobre. Powiedzmy sobie lekko przyduże na długość, ale na szerokość wlazłam. Z tym, że nie podoba mi się to, jak to wygląda. Będziecie mogły zobaczyć na przebitkach, jak one się prezentują. Po prostu ta moja stopa prezentuje się tak, jakby miała zaraz wybuchnąć z tego buta, jakby zaraz miała rozczłapić tego buta na wszystkie strony. Widać po prostu, że nie jest dostosowana szerokość tego buta do szerokiej stopy, także te też to jest fail, absolutnie. Jak ktoś ma zgrabną nóżkę, nie taką szeroką płetwę jak moja, to oczywiście jasne, ale też, kurczę, nie wiem, to wykonanie od dołu no jakoś mi nie pasuje. Słabo coś z tymi butami, powiem wam. Bardzo słabo. Wyciągam następne, które też już mierzyłam <laughs> i które też cudów nie będzie. Mam tutaj takie baleriny, które prezentują się wspaniale. Mam tutaj rozmiar 38. Możecie zobaczyć, jest to lakierowany materiał, błyszczący, taki troszeczkę przypominający ala szylkret, ala bursztyn, ala taki, jak to mówią, żółwik. Nie wiem, dlaczego mówią na to żółwik. W każdym razie, no prezentują się bajecznie. No bajecznie, elegancko, jest to prosty krój, bez udziwnień, ale jednocześnie ten wzór i ta lakierka no po prostu sprawiają, że jest to niesamowicie oryginalny i pięknie się będą prezentować na stopie. Niestety nie na mojej stopie, moja stopa w nie nie wejdzie, nie mieści się, nie jest to dobry rozmiar, także W środku są super, mięciutkie. Nawet powiedziałabym, że ta cienka, cienka podeszwa tutaj jest jakby, mam wrażenie, troszeczkę grubsza, troszeczkę sztywniejsza. No i wydawało mi się, że te noski są dosyć szerokie. Wydawało mi się, że tutaj jest dosyć szeroko i że będą się prezentowały super. No i <laughs> pchnęłam na siłę, ale no nie wiem, ocencie wy, jestem na nie strasznie napalona i zostawiłabym je, ale boję się, że po prostu przeleżą i nic z tego nie będzie, bo u mnie w domu nikt nie ma rozmiaru 38, także <sighs> nikt ich nie dostanie <laughs> ode mnie niestety, nikt z nich nie użyje. Tutaj mamy takie jakby złote, takie jakby drobinki złota, które się tutaj odbijają. Nie wiem, czy wy też to widzicie. O, zobaczcie, po prostu cudo, cudo. Jakby tu jest takie jeszcze mięciutkie dodatkowo. No po prostu niesamowite, niesamowite butki, no przepiękny wzór, bardzo mi się podobają i możecie zobaczyć na przebitkach, jak wyglądają na mojej stopie. No i muszę powiedzieć, że coś to zamówienie mnie nie satysfakcjonuje w ogóle. Nie satysfakcjonuje mnie to zamówienie z Bonprixa i na razie jest lipa, tak jak wam mówiłam. Kolejna rzecz to sandałki, saudanki. <laughs> Sandałki. Jak byłam mała, to mówiłam saudanki, tak właśnie, tak troszeczkę śmiesznie. Sandałki w kolorze karmelu z taką tutaj poprzecznym paseczkiem. Na tym paseczku mamy muszelki. Przepięknie to wygląda, bardzo wakacyjnie, bardzo dziewczęco. Plus do tego mamy taką tutaj sznurówę, którą zawiązujemy te sandałki wokół kostki. Pomyślałam, że może takie rozwiązanie będzie spoko. Zawiążę sobie te sandały jakoś tak luźniej, będą wyglądały po prostu luźniej, nie będą się tutaj opinały. No niestety moja stópka tutaj nie wejdzie. No po prostu nie. No brakuje dosłownie może kilku milimetrów, żeby wszystko było w porządku, żeby mnie nic nie uciskało. <laughs> Przymierzyłam je dla was, możecie zobaczyć na przebitkach, no ale nie wejdą, po prostu nie wejdą, nie przejdą dalej, jest tutaj za mało miejsca, także szkoda, akurat w tych butach bym prosiła o jakieś wersje szersze, właśnie z możliwością wyboru tęgości. Tutaj, tak jak mówiłam czy nie mówiłam, mamy rozmiar 39, no i prezentują się tak. No dobry plan miałam, no nie? Dobry plan miałam, że tutaj ładnie będą wyglądały na nodze, na opalonej nodze, do jakiejś sukienki maxi, nie maxi.
Niestety nie, niestety nie i powiem Wam, że jestem troszeczkę już zdenerwowana i wkurzona tym, że nie ma nic ciekawego i do tej pory wszystkie te buty będę odsyłała, także no jeśli chodzi o jakość, to fajnie, wszystko jest spoko, ładnie, ładnie jest tutaj wykonane, no ale nie wejdzie mi noga, no. Kolejne buty, które zamówiłam, mam w rozmiarze 39, prezentują się tak, są to białe sneakersy, oczywiście wezmę tutaj zaraz jednego i Wam go pokażę. No po prostu są to tenisóweczki z takim pięknym haftem. Z jednej strony jest tylko ten haft, z drugiej strony jest pusto, mamy dosyć grubą podeszwę, jest tutaj trochę tej podeszwy, one są dosyć ciężkie, muszę Wam powiedzieć. Tak jak trzymam tego jednego, to jest dosyć ciężkie, ale przymierzałam i są mega komfortowe. Ta podeszwa jest super miękka, chodzicie w tym jak po prostu w piance. No po prostu białe tenisóweczki do jakichś właśnie sukienek, no prezentują się super, plus one są mega szerokie tutaj, są super szerokie, nie mają tej gumy tutaj na czubku, także dodatkowy plus. Minusem jest to, że są na mnie za wielkie, po prostu są za duże. Wzięłam rozmiar 39, no bo przestraszyłam się. Bardzo chciałam, żeby były dobre, bardzo chciałam, żeby wszystko z nimi było ok, no ale niestety są za duże. Po prostu rozmiar 39 jest za duży, także jeśli u Was macie takie dwa rozmiary, każda z nas ma takie dwa rozmiary. Ja mam 38 właśnie do baletek i do takich innych pierdół, do Adidasów, no dwa różne rozmiary po prostu. Jeden jest mniejszy, drugi większy, 38, 39 i tak zazwyczaj zamawiam i są one na mnie za duże. Jest tu naprawdę dużo miejsca w nosku i jeśli chodzi o szerokość, i jeśli chodzi o długość, także jeśli jesteście posiadaczkami szerokich stóp, jeśli szukacie fajnych tenisóweczek, fajnych trampeczek do chodzenia, do sukienek, to serdecznie Wam polecam. Plus ta platforma, która jest naprawdę taka jak, no, jak pianka jakaś, jak wchodzicie po prostu po księżycu, ona tak was odbija, jest taka przyjemna, taka mięciutka, no i plus dodatkowo centymetry. Drogie panie, centymetry tutaj też wchodzą w grę, po prostu jesteście nieco wyższe w tych bucikach i cała sylwetka wygląda na wyższą, także no rozmiar mniejszy. Ja się im będę przyglądała i na pewno zamówię sobie rozmiar mniejszy, bo no ten komfort, ta szerokość, no nieczęsto się zdarza. W szoku jestem. Pierwsze buty, które się tutaj znalazły, które są dobre, do których wejdzie moja stopa, moja płetwa, a przy okazji są za duże.
Więc i tak idą do zwrotu. Dajcie mi znać, jak Wam się podobają. Następne butki w rozmiarze 39. Ja już chyba nie będę brała rozmiaru 39 w Bonprixie. Są na mnie za duże również. To są takie butki, takie cichobiegi. I muszę Wam powiedzieć, że jest to takie, powiedziałabym, swoiste z mojej strony wyjście ze strefy komfortu, bo ja w takich butach nie chadzam, nie chodzę. Raczej jestem fanką balerinek. To są tak jakby lordsy, mam wrażenie, że to jest taki krój lordsów. One mi się kojarzą z takimi pantoflami królewskimi. W takich pantoflach mógł chadzać Ludwik XV albo XVI właśnie do jakiegoś tam stroju, do jakiegoś tam outfitu. I one są o tyle ciekawe, są trochę droższe niż pozostałe, ale są o tyle ciekawe, że są wykonane z takiego jakby materiału, z takiego materiału właśnie a la koronka, z takimi dziurkami, z takimi ażurkami. No naprawdę prezentują się pięknie i no tak niecodziennie. Ta końcówka tutaj... Ta końcówka jest tutaj też taka właśnie jakby ażurkowa. Tutaj u góry mamy takie drobne gumeczki, to się wszystko też ładnie rozciąga. No i słuchajcie, ja tutaj wybrałam dla siebie tęgość H, bo w tych butach można wybrać szerokość buta, można wybrać tęgość buta, więc ja właśnie wybrałam tą szerszą opcję. Tutaj jest taka informacja, że softline, rzeczywiście mięciutka, mięciutka podeszwa, wyprofilowana w środku. Także no ja je przymierzałam, są absolutnie wygodne, absolutnie świetne i super wyglądają na nodze, tylko że moja noga wygląda w nich jak w kajakach, bo palec mam gdzieś tu. Także o tyle są na mnie za dużo, o tyle tych centymetrów jest za dużo, no ja nie wiem, po prostu myślę, że rozmiar 38 mógłby być dobry, ale też pewności nie mam, także o tyle są na mnie po prostu za duże. Także tak jak mierzyłam, to wyczuwałam tego palca właśnie tutaj pomiędzy tymi dwoma fakturami. Także takie buty, no nie można im odmówić oryginalności, nie można im odmówić tego, że wyglądają inaczej niż wszystkie. No i mają taki właśnie troszeczkę sznyt modowy, takie zacięcie modowe. Nie są to właśnie zwykłe, pospolite balerony, tylko no naprawdę przewiewne i eleganckie butki, które można, myślę, ubrać również do sukienki. Tutaj mają taki drobny obcasik, ta podeszwa tutaj jest dosyć gruba, także nimi akurat nie będziecie szorować po ziemi. No i no dajcie mi znać, co sądzicie, jak wam się podobają takie królewskie cichobiegi. One również są dobre na szeroką stopę i bardzo się cieszę, że Bonprix powoli wprowadza możliwość wyboru tęgości, szerokości stopy. Bardzo bym sobie życzyła, żeby w przyszłości wszystkie Buty u nich miały taką możliwość, no bo dlaczego nie? Dlaczego nie? Jeśli jest możliwość uszycia na małe filigranowe stópki, to na szerszą również myślę, że klientki by się na pewno ucieszyły i klientki by się na pewno znalazły na takie właśnie butki. Także na razie mamy dwie pary, które były ok. Ja się tutaj rozkręcam, a my będziemy kończyć, bo mamy tutaj ostatnią parę butów, ostatnie koturny, które mam Wam do pokazania. One są w rozmiarze 38. Zobaczcie, jak wyglądają. I ja na bank wiedziałam, że moja noga w nie nie wejdzie. Ja chciałam je tylko zobaczyć. Chciałam zobaczyć też może, jakby się prezentowały. Wejdzie. Wejdzie stopa szeroka w te buty. Po prostu jestem w szoku i one ze mną zostają na 100%. Mam tutaj rozmiar 38, czyli tak, rozmiar w Bonprixie to jest 38, czyli ten mniejszy. Zobaczcie, jest to taka koturna z słomianym sznurem. Tutaj z przodu mamy zabudowany przód. Na środku mamy takiego iksika, który jest rozciągliwy, który jest wykonany z gumy. Tutaj ta guma się rozciąga i tutaj też się rozciąga. Tutaj też trochę się rozciąga. No i mamy tutaj piętę na wierzchu. No i ja stwierdziłam, że po prostu nie, no ja już widzę, że to nic z tego nie będzie, że może nic z tego nie będzie. A jednak, proszę bardzo, a jeszcze zauważyłam, tutaj z przodu na czubku jest taka jakby koroneczka. Taki dodatkowy dżynks. Wchodzi szeroka stopa w te buty, moje drogie. Po prostu jestem w szoku i zaniemówiłam. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. No, wyszło tak, że <laughs> wcisnęłam tutaj, znaczy wcisnęłam, normalnie weszły mi palce tutaj do samego przodu. Plus ułożyłam sobie te gumki tutaj na środku. One są dosyć takie rzeczywiście obcisłe, żeby ta noga się trzymała. I wszystko gra. Wszystko gra. Dajcie mi tylko znać, czy te paski nie za bardzo obciskają, czy nie sprawiają efektu szynki. Bardzo mi się to nie podoba. Wiecie, o co chodzi, że po prostu tutaj mnie ściska, a tutaj wychodzi bułeczka z jednej i z drugiej strony, jak po prostu szynka w takiej siatce, więc bardzo tego nie lubię. I dajcie mi znać, jak to będzie wyglądało. Będziecie mogły zobaczyć na przebitkach moją stópkę w tym. Super, super. Podoba mi się też to, że one są z przodu zabudowane, że jak coś jest nie tak, macie jakiś odrost, nie do końca zrobione paznokcie, to one są tutaj zabudowane. Tylko musicie pamiętać, żeby zadbać o piętę. No super mi się podobają. Do stylizacji, do letnich stylizacji szukałam czegoś takiego, ale wiedziałam, że po prostu na szeroką stopę to jest cud znaleźć coś takiego.
I mamy tutaj, proszę Państwa, cud. Prawdziwy cud. Jezus, jestem taka szczęśliwa. Jestem taka szczęśliwa. Ja je zostawię chyba. Ja je zostawię choćby po prostu, choćby na wyjście gdzieś do restauracji, na szybki obiad z rodziną. No po prostu są mega, mega. Niedużo kosztowały z tego, co kojarzę. Coś około 60-70 zł. Link Wam zostawię na dole. Kurczę, dajcie mi znać. Czekam na Waszą podpowiedź. I to już wszystko. 7 par butów i mam trochę mieszane uczucia w tym momencie. Na początku myślałam, że będzie to zamówienie do niczego. I tam tak w ogóle byłam też nastawiona zamawiając te buty. Tak, po prostu okej, sprawdzimy, ale nie nastawiałam się jakoś super na to, a tu proszę. 3 pary butów spokojnie bym zostawiła, spokojnie wchodzi moja stopa, spokojnie są wygodne, nie trzeba je wpychać. No powiedziałabym, że 4, bo jedna z tych balerinek jeszcze są w porządku, ale no nie podoba mi się jakość wykonania, nie podoba mi się właśnie to, jak wyglądają do końca na żywo, więc nie liczę. No i no, myślę, że to zamówienie mogło ocenić taką mocną czwórkę. Można taką minus czwórkę, no ale taką czwórkę. Po prostu jest dobrze, jest dobrze. Z 7 par 3 są w porządku, więc polecam <laughs> zamawiać więcej. Więcej par, pomierzyć w domu i ewentualnie odesłać. No te 3 pary, które ja Wam mogę polecić, to zdecydowanie są białe sneakersy, te białe perełki, które przed chwilą widziałyście na koturnie i żółte królewskie cichobiegi na 100%. Fajnie, że zaczynają się pojawiać te buty z wyborem tęgości. Fajnie, że coś tam zaczyna się właśnie dziać, ale jak zwykle wiecie, mamy 50-50, po prostu 50 na 50, albo będzie pasowało, albo nie będzie pasowało. Co jest tutaj też dużym minusem, jeśli chodzi o te buty, to one przyszły tak jakoś dziwnie zapakowane. Właściwie to większość z nich przyszła zapakowana tak. Po prostu w folię, bez pudełek kartonowych, bez jakiegoś zabezpieczenia. One po prostu tutaj były wpieprzone do takiej foliowej siatki. I nieładnie to wygląda i nieekologicznie, także to jest duży minus, jeśli chodzi o to zamówienie, bo jakoś tak miałam wrażenie, że one jak do mnie doszły, dotarły. Właśnie mam wrażenie, że jak one dotarły w takim stanie, no to wygląda, jakbym je kupiła gdzieś na bazarku, a nie w fajnym sklepie. Więc to takie wrażenie średnie bardzo. Dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podoba. Dajcie mi znać, która z par Wam się najbardziej spodobała, które buty Wam się najbardziej spodobały. Napiszcie w komentarzu.
Podpowiedzcie mi też, który następny sklep chciałybyście zobaczyć, jeśli chodzi o buty. Po kolei tutaj będę dla Was realizowała tą listę, Wasze polecenia, Wasze pomysły. Także czekam też na Wasze pomysły na ten temat, właśnie na temat butów, na temat tego, co chciałybyście, żebym sprawdziła. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli oczywiście chcecie więcej takich filmików, to oczywiście nie ma sprawy, tylko dajcie mi o tym znać. Zapraszam do moich social mediów, zapraszam na mojego Facebooka, na Instagrama, na bloga, na TikToka, tam też jestem dla Was. No i cóż, na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że coś Wam podpowiedziałam. Mam nadzieję, że coś sobie tutaj wypatrzyłyście i że czymś Was zainspirowałam. Na dzisiaj to już było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!